To trzeba skończyć kurs. I w zeszłym roku rozpoczął właśnie jeszcze świętej pamięci Rico. Jak gdyby pierwsze, pierwsze spotkanie z nurkowaniem miał z nim, a później e, przejął e, jego syn, który nadal prowadzi e, te centrum nurkowe w Poznaniu, RicoSub. I dopro- w Panoramie, w Panoramie jest sklep na Góreckiej, ale generalnie jest strona internetowa RicoSub.
Mieszczące się gdzie? Góreckiej, tak?
Tam można zobaczyć o wyjazdach naszych, o, o kursach zwłaszcza dla młodzieży. I syn jego prowadzi, muszę powiedzieć, że bardzo, <clears throat> bardzo dobrze to robi. Tak jak Rico, umie podejść do takich młodych ludzi i zaszczepić im w nich taką pasję nurkowania, no i odpowiedzialność, bo nurkowanie to jest, to jest, to jest sport taki partnerski, czyli nurkuje się zawsze w parze, trzeba sobie pomagać, no, no bardzo fajne. No i Jasiu skończył ten kurs, najpierw skończył kurs basenowy, bo takie, takie są normy, takie są przepisy. I w tym roku obiecałem mu, że jak skończy ten kurs, to wody otwarte tak zwane będziemy robić od razu, jak to się mówi, na szerokiej wodzie, czyli na Morzu Czerwonym, gdzie jest coraz mniej tego, ale nadal jest to jeden z najlepszych akwenów do nurkowania, jeżeli chodzi na świecie, jeżeli chodzi o odległość, wodę, różnorodność ryb, przepiękne rafy. To i zabrałem go. Postanowiłem, że z, z okazji tych dziesięci, dziesiątych urodzin zabiorę go na takie nurkowanie do Egiptu. Akurat w tym roku te nurkowania majowe wypadły na, na Synaju, czyli na północy Morza Czerwonego. Mówiąc szczerze, udało mu się w pierwszym swoim nurkowa-, kontakcie nurkowym, akurat kultowe miejsce dla nurków to jest Blue Hole. To jest na, w Dubaju, e,
W Dahabie.
Dahabie, w, na, jest taka dziura w zie-, dziura w morzu, można powiedzieć, że blisko brzegu, a głęboka. Jest to takie kultowe miejsce, gdzie nurkowie rekreacyjni muszą tam nurkować, a nurkowie, którzy już są bardziej zaawansowani, ćwiczą, e, ćwiczą głębokość, bo jest e, blisko brzegu, a ma sto dziesięć metrów głębokości.
sto dwa.
No, Jasiu tam wszystko dokładnie wie, wiem.
No, wszystko wiać wie.
No,
Dobrze, Janek, słuchaj, to może do ciebie mamy tutaj pytanie, bo tak to twój dziadek fajnie opowiedział o tym wszystkim, że się nauczyłeś na basenie. Może o ten basen zapytam, gdzie w Poznaniu, bo mam nadzieję, że to w Poznaniu było, w Mosinie póki co jeszcze basenu nie mamy, może go wybudują, będzie można też się uczyć nurkowania, ale w Poznaniu się uczyłeś, powiedz gdzie i jak to wyglądało, te kursy takie przygotowawcze do nurkowania na otwartych wodach.
Mhm. No to było tak, że jest taki basen i pamiętam na pewno, że na dachu ma taki napis Posir i
na Kwiatkowskiego, krótko mówiąc. No. W Poznaniu na Kwiatkowskiego Jasiu tam...
a te nurki wyglądały po prostu tak, że przychodziłem, omawialiśmy, co będziemy robili, przebierałem się w sprzęt nurkowy i byliśmy w basenie, no. Jeszcze na początku były problemy, ale już potem było no łatwiej. Niestety właśnie na ostatnich moich nurkach przed wyjazdem miałem problemy i mnie głowa strasznie bolała. Na szczęście już w, w ogóle mnie nie bolała, więc to był taki pewnie tylko krótkookresowy ból.
No, myślę, że to takie, jeżeli chodzi o ból głowy, ból zatok, uszy, to zdarza się to nawet takim wyrafinowanym płetwonurkom, którzy latami nurkują. To są, no to są takie przypadłości, że nieraz jest tak, że ja też nieraz mam tak, że, że, że nie mogę się zanurzyć, bo, bo yy, czuję ból w uszach. Umiemy sobie z tym radzić. Ewentualnie jest zasada taka, że się odpuszcza wtedy ten dzień nurkowy, bo na siłę nie można robić, bo można sobie uszkodzić bębenki w uszach i no, można mieć problemy z tego powodu. A, a nurkowanie, jak sama nazwa, jest to nurkowanie rekreacyjne, ma przynieść, ma być przyjemnością, nie tylko ze względu na to, że, że znajdujemy się pod wodą na różnych głębokościach, w zależności od, od swoich uprawnień, ale też na oglądaniu różnych rzeczy, zwłaszcza Morze Czerwone, gdzie jest dobra widoczność, jest ciepła woda w miarę, no a teraz byliśmy, była, jak na Morze Czerwone była zimna dosyć, bo dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy stopnie, to, to nie jest taka ciepła woda, bo w wodzie się bardziej organizm wychładza cztery razy szybciej niż w powietrzu, czyli ten, ale jest to na, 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 na nasz Bałtyk, można by powiedzieć, <laughs> komfort.
A dobra, Bałtyk, bo tu zahaczyliśmy trochę o nasze polskie wody. Czy poza basenem, który najbliżej jest w, w Poznaniu, to czy w takich wodach otwartych na terenie naszego kraju można gdzieś nurkować w pobliżu?
Można i, i jako centrum y, organizowane są różne wyjeźdy. No, na, na Bałtyk to rzadziej, bo Bałtyk jest zimny i mało widać. Bardziej mamy takie centrum w Powidzu, Giewartów, tam właśnie się wody, jak ktoś nie może ze względów finansowych może albo w ogóle no czasowych wyjechać i zrobić wody otwarte, no na Morze Czerwone czy gdzieś indziej, no to musi zrobić te wody, to robi te wody na jeziorze. I albo Płotki, albo, albo Giewartów, albo Budzisławskie Jezioro. Ale nie, nie będę mówił anty, no, ale ja jestem zwolennikiem, e, można to robić, nie? I myślę, że Jasiu w tym roku e, na pewno raz zanurkujemy, żeby poczuł smak nurkowania, gdzie widoczność jest metr, półtora metra, gdzie woda jest zimniejsza, gdzie trzeba, napra- przepraszam, naprawdę mieć, e, zwracać, no, y, umieć się orientować pod wodą, żeby się nie zgubić z partnerem i tak dalej, żeby... No, jest to trudne nurkowanie. No, też fajne rzeczy można zobaczyć, bo w Giewartowie ja kiedyś byłem, no tam szczupaki czy, czy okonie, one tam przepływają, ale przez to, że widoczność jest bardzo ograniczona, mamy bardzo małe pole widzenia i, i, i nie, nie widzimy tego. Jedynie jak natrafimy coś z bliska, możemy to zobaczyć, nie? A w Bałtyku, tak jak powiedziałem, no tu rzadko na Bałtyk jeżdżą, bardziej na jeziora, bardziej na takie kaniony, gdzieś tam jakieś zalane koparki są, stare szyby jakieś. Generalnie ja preferuję i, i polecam nurkowanie w wodach ciepłych i żeby, żeby połączyć przyjemność z, z takim aktywnym wypoczynkiem, nie? Że jedziemy sobie na wakacje, to powiedzmy skoczymy do tego Egiptu. Egipt nie jest tak popularny na dzisiaj w sensie turystycznym, choć jest tam bardzo dużo rzeczy, ale ze względu na zagrożenia, które są, nie będę mówił, że są straszne, bo tam nie czuje się tego, ale jest, są zagrożenia. Ale jeżeli chodzi o akweny, jeżeli chodzi o Morze Czerwone, jeżeli chodzi o nurkowanie, to byłem już w kilku miejscach, nie powiem, że jestem nie wiem jakim nurkiem, ale byłem w kilku miejscach i zawsze ze sentymentem i mówiąc szczerze, tak teraz na te starsze lata może trochę przyspieszyłem z tym nurkowaniem, ale te dwa razy w roku zawsze staram się lecieć jeszcze do Egiptu, żeby się wygrzać w wodzie, ale też żeby, żeby popatrzeć, jak ta rafa się zmienia, bo ona się tam zmienia, no idzie ta, ta erozja, tam jednak no, niszczy się ta rafa. Mniej już jest tych ryb, nie było, kiedyś było więcej, dziesięć lat temu, czy tam dziewięć byłem, to naprawdę ryb to było akwarium.
A jak już mówimy, że wody ciepłe, to tak wszyscy mówią, woda ciepła, bardzo ciepła, jak się tak skakuje z łajby w piance grubej, długiej nawet, to wydaje się, że jest bardzo lodowata.
Nie, lodowata może nie, tylko że jest różnica, no bo mamy ciało trzydzieści sześć przecinek sześć, a woda ma, no do góry miała dwadzieścia cztery stopnie, nie? <clears throat> Taki moment pierwszy jest, ale myślę, że Jasiu jakoś tam dał radę.
A potem już nie czuć.
Jasiu miał cienką piankę, ja, Jasiu miał, ze względu na to, że rośnie jak na drożdżach i nie, nie nadążamy, nie nadąża tym, miał piankę Mieliśmy taką piankę, mam taką piankę trójkę długą i, i po babci, można powiedzieć, bo...
Po babci.
O, to babcia też nurkuje.
A babcia, babcia miała nurkować, ale e, e, przypadłości zdrowotne jej nie pozwoliły, miała przykrzywe przegrody i, i nie, nie mogła wyrównać ciśnienia. Później to naprawiła sobie to lekarze tego, ale generalnie e, powiem tak, że nie można czuć lęku, bo to e, nie jest, ja nie mówię już na takich prostych nurkowaniach w wodach, gdzie wszystko widać, nie? Ale nawet, nawet w tych prostych wodach niektórzy mają jakiś taki lęk. Po pierwsze lęk głębokości. Tu akurat Jasiu na Blue Holu tylko był, gdzie nie widać dna, ale są nurkowania w toni, gdzie wyskakujemy ze zodiaków w, w, na morzu.
Co to są zodiaki?
Takie małe łódki.
Zodiaki to są takie, takie łódki z motorówki z dmuchanym brzegiem, jakby to powiedzieć.
Takie motorówki.
I, i nie wszędzie łódź może zakotwiczyć, a fajne miejsce nurkowe, albo powiedzmy tak na Dedelusach, czy gdzieś przypływają rekiny, młoty, jest, jest takie miejsce i nie idzie się tam podhaczyć, no to wtedy no, pod, podhaczyć to znaczy jak jest, jak jest,
Co znaczy podhaczyć? Bo my nie rozumiemy.
Prąd.
no powiem tak, te miejsca nurkowe to nie są tam a, z nieba spadły, tylko one są tam wyznaczone, one mają specjalne liny, gdzie, gdzie kapitan statku, marynarze, ci pomocnicy wychwytują te liny i do tej boi się przyczepiamy i tam jesteśmy zakotwiczeni i możemy z tej łaby wyskakiwać. Najczęściej tak jest, że gdzieś w pobliżu jest, jest łódź przykotwiczona, ale wejście za długo byśmy musieli płynąć do tego miejsca. Może by nam nie starczyło powietrza, bo nurkowanie jest ograniczone jest czasem, ale no, głębokością też, ale generalnym wyznacznikiem długości nurkowania jest powietrze, które mamy sprężone w butli. Bo może nie wiedzą że, słuchacze, że nurkujemy na powietrzu. Na, na powietrzu, ewentualnie na nitroksie to się mówi, czyli o troszkę więcej jest tlenu w powietrzu niż w, w powietrzu atmosferycznym. Czyli mamy nie dwadzieścia jeden procent tlenu, tylko do trzydziestu dwóch procent. Wtedy możemy nurkować, jak gdyby mamy inne te czasy, ale też mamy ograniczoną głębokość ze względu na zawartość tlenu w, w tej mieszance.
O to.
Jak się oddycha tym nitroksem, to tak dziw inaczej się oddycha niż...
Nie, oddycha się normalnie tak jak powietrzem, tylko mniej się męczy, dlatego, bo jest więcej tlenu, nie? Jest dostarczany tlen do organizmu i jak gdyby mówią, że to a inaczej, jest więcej tlenu, to czegoś musi być mniej. Czego nie ma mniej? Azotu. A azot to jest taki gaz, który jest gazem obojętnym, ale nie tak do końca, <laughs> nie? On jest obojętny, jak sobie oddychamy W, w, w atmosferze, czy w jednym barze jesteśmy na powierzchni, a czym głębiej tego azotu jest więcej i następuje tak zwana głupawka taka azotowa. I ona by była nawet fajna, bo to można różne rzeczy widzieć, tylko że można robić różne rzeczy, które są niedopuszczalne w nurkowaniu. Można pomyśleć, że się z rybą i jeszcze spróbować głębiej nurkować, nie? I wtedy, wtedy przy mieszance powietrza jest tak zwane zatrucie tlenowe, czyli za dużo tlenu jest, organizm dostaje przy, przy, przy danym ciśnieniu, bo normalnie tlen jest, jak się człowiek ratuje gdzieś z pożaru czy gdzieś, to się go tlenem ratuje, a tam przy tym, przy tym ciśnieniu, które występuje na siedemdziesięciu metrach, tych siedmiu, ośmiu barach, bo jeden bar jest atmosferyczny plus siedem po dziesięć, po siedemdziesięciu metrach, może nastąpić tak zwane, nie może, ale w, w, w większości przypadków jest zatrucie tlenowe, jest śmierć natychmiastowa, to jest bardzo niebezpieczne. Ale do tego powiem tak, to bardzo rzadko się zdarza, no nie dopuszcza się, bo nurkowania rekreacyjne kończą się na czterdziestu metrach. Czyli a oczywiście jak ktoś ma takie uprawnienia, nie? No ja mam P dwa, czyli mogę nurkować do głębokości czterdziestu metrów. Jasiu ma młodzieżowego nurk, płetwonurka młodzieżowego juniora srebrnego.
Jeszcze mam e, chyba do sześciu, a byłem na dwunastu, osiemnastu.
No,
Na sześciu byłeś.
mu się wydawało, bo chyba azot, <laughs> dostał za dużo azotu, <laughs> Mo, można tak powiedzieć.
Tylko se żartują.
Nie no, zawsze tam jest ten, e, dlatego, że nie miał komputera, bo jest jeszcze, no.
Właśnie, bo chciałem zapytać o ten sprzęt. Przynieśliście tutaj go trochę. Pokażcie może go naszym słuchaczom, póki kamerę jeszcze mamy włączoną, bo zawsze nagrywamy jakiś fragment dla Państwa też z wizją, więc skorzystajmy z tego, że kamera jest jeszcze włączona i pokażmy, jak ten sprzęt wygląda.
Dobrze.
Nie wiem, czy sięgnę.
Krzysztof poszedł po siatkę, wielki taki bagaż przyniósł.
No, wezmę sobie bliżej tą moją torbę.
Bardzo proszę.
Kamera mnie widzi. Zacznę od...
Zaraz zobaczę, czy jest dobrze wykadrowana.
Dobra, zacznę od <clears throat> jacket. To jest jacket, my mówi się tak potocznie, ale po polsku to się nazywa kamizelka ratunkowo. Jasiu będzie mówił.
Ratunkowo-wypornościowa. I to jest akurat mój.
Tak, to jest Jasia, to jest Voyager, bardzo fajny Voyager, dlatego że jest bardzo lekki i nadaje się na dalekie podróże, bo nie, nie obciąża bagażu, tak można, mieścimy się w normach jak gdyby. Składa się z komory, gdzie, gdzie jest napuszcz-, gdzie jest napuszczane powietrze.
Balast.
Do tego są kieszenie balastowe, tu pokazuję, ja mam je przypięte, dlatego że już zgubiłem raz.
E, dlatego sobie przypiąłem, bo szkoda kieszeni i szkoda balastu, szkoda ołowiu.
I to tam się piasek sypie?
Nie, piasek nie. Kładzie się, odważniki takie są specjalne ołowiane, bo ołów jest bardzo ciężki, więc jest mała, ma, mała objętość, a duża waga. Jasiu miał, ile miałeś kilo?
Sześć.
sześć kilo miał. Miał piankę trójkę, ten jacket i sześć kilo to tak troszkę miał. Myślę, że na początek jest zawsze się trochę więcej daje, żeby było przeważenie, żeby nie miał problemów z zanurzaniem, ale też żeby go na płytkiej wodzie nie wyrzucało na wierzch, nie? I te kieszenie tu się wkłada, one są tak zrobione, że można je się pozbyć, bo w razie sytuacji awaryjnych, gdyby dziura się zrobiła w żakecie i powietrze uciekało i wtedy byśmy tracili dodatnią pływalność, no to po prostu bala zaczyna nas ciągnąć jak siekierę w dół. I wtedy jedynym ratunkiem jest wyrzucić balast. I ten balast musi być tak zrobiony, tu się szarpie, takie rzepy są tego, no i żeby go nie zgubić jest to, to musi odpiąć to i wyrzucić najpierw jeden, jeżeli za mało, drugi balast wyrzuca i wtedy, no, wtedy go zaczyna ciągnąć do góry znowu. To też nie jest dobre, ale, ale lepiej jest, powiem tak, lepiej wypłynąć na wierzch niż utopić się w głębinach albo też zatruć tym. Czyli balast. Następnie jest taki wąż, jak to się nazywa, Jasiu?
To jest e, ten nazwę.
Inf, inflator.
O, i jest, i jest ten. I ten do góry, szary, to jest deflator, który upuszcza powietrze, a ten pomarańczowy to jest dodatni i to jest chyba właśnie inflator.
Inf, inflator to jest, no to się cały, my mówimy na cały ten wąż. Tu jest taki, e, takie złącze, ono jest połączone, ja pokażę, jak wyciągnę e, automat. <clears throat> Tu jest z pierwszego stopnia e, automatu, podawane jest ciśnienie z, e, powietrze z butli i tym przyciskiem czerwonym, różowym dopuszczamy sobie powietrze do e, jacketu, przez to nas zaczyna wynosić do góry. Tym szarym tu akurat podnosimy do góry go ponad głowę i wypuszczamy powietrze, jakby nas zaczęło, jak mamy, bo powietrze napuszczone na dwudziestu metrach nas trzyma, ale wystarczy, że się troszkę podniesiemy do góry, to następuje rozprężenie, bo jest mniejsze ciśnienie i zaczyna nas, dostajemy dodatnią pływalność, zaczyna nas szarpać. Możemy tym spuszczać, albo też tu mamy taką, to się nazywa spłuczka, my to mówimy spłuczka, takie gwałtowne puszczenie. Wtedy głową trochę w dół, tyłek do góry i jak za to pociągnie, to taki szybkim ruchem możemy szybko wypuścić sobie powietrza, żeby w takich sytuacjach No, ja korzystam to często z tego, że tak sobie nieraz y, spuszczę, jak mi, czuję, że mnie wynosi. Bo, nie, bo inflator trzeba podnosić do góry, on jest tu przypięty do takiego paska na ramiennika i tam te odpinanie to wolę sobie tak tyłek podnieść do góry i tego. Ja mam inny już, y, y, ja pływam już w, w takim jackecie, się mówi na to skrzydło, ze względu na to, że ten jacket jest bardzo dobry, bardzo fajny, bo ma dużo kieszeni i tych, ale tu powietrze obejmuje człowieka w koło, z przodu też mamy powietrze. Także, żeby taką horyzontalną e, mieć e, pozycję, to no, trzeba mieć wprawę. Krótko mówiąc, Jasiu, mam nagrane filmy, już na koniec tego naszego wypadu miał taką horyzontalną miał. A skrzydło ma torby z tyłu, te kieszenie, że ona jak skrzydło, nie? Że powietrze jak napuszczę, to ona mnie podnosi i ja wtedy mnie trzyma do góry. Bo tu w tym miejscu jest, jest przypięta butla. Butla dwunastka. Dobra.
To zdjęcie, które nasi słuchacze widzą w kadrze, to jest na tym zdjęciu jest Jasiu i, i ty, Krzysztof, czy to jest coś inny?
Ja jestem, ja jestem, ja jestem, ja jestem w kapturze, dlatego tak może, może tego, ale Jasiu jest właśnie w tym jackecie i no bo była zimna woda i ja jestem już dorosły człowiek, <laughs> muszę dbać o, o dbać.
W dwójkę jesteś na tym zdjęciu. Czapkę trzeba nosić.
I też
Nie, to jest, to jest taki top z kapturem, żeby mi nie, nie wlatywała, bo mówiąc szczerze, yy, yy, najwięcej ciepła uciekła przez głowę i dlatego głowę trzeba chronić, ale yy, no, to nie była aż tak zimna woda, ale ja ze względów zdrowotnych, yy, żeby utrzymać temperaturę ciała, to, to jak mam tą głowę ciepłą, nogi mogę mieć gołe, ja tam mam gołe nogi w płetwach takich tych. Pokażę teraz następną rzecz.
Właśnie. Co jeszcze jest w tej, w tej torbie?
Najpierw zaczniemy od, od, od
nie jedna rzecz jeszcze.
Nie jedna. Ciekawe, co to tam teraz dziadek wygrzebie.
Automat, płetwy i pianka.
no,
I pianka, w której jest zimno, tak?
no, najpierw do, do, dokończę, do, do, yy, doładuję, jak gdyby w komplecie.
No.
Kolejne węże.
To jest dziadka, tak. Bo poznaję.
To, to jest, to jest mój akurat, to nie stanowi, bo one są podobne. <clears throat> To jest automat, tu jest pierwszy stopień i tu mamy drugie stopnie yy, z ustnikiem.
Co znaczy pierwszy stopień?
Pierwszy stopień, czyli tu się redukuje do, z dwustu dwudziestu atmosfer jest w butli, najczęściej tak dwieście do dwustu.
Ale gdzie to wkładamy? Do czego?
To jest y, przykręcone, tu jest, to się przykręca z tyłu, tu w tym miejscu,
A, do butli.
A mogę opowiedzieć o tym automacie?
do, do, jest przykręcone do butli. Teraz z tej strony jest dwa węże idą. Jeden wąż, jeden wąż to jest, jak Jasio mówi, manometr,
Manometr, który pokazuje.
Tak?
żeby sobie sprawdzać, jak, ile nam powietrza jeszcze zostało w butli.
Bo widać tutaj takie czerwone, nie będzie widać może, ale to jest rezerwa i
To jest rezerwa pięćdziesiąt i wtedy trzeba się wynurzyć, bo inaczej no jest mało.
tak jest. I drugi wąż to jest właśnie do inflatora, czyli podaje powietrze do napełniania jacketu. Ja mam tu jeszcze nóż przypięty, w razie jakbym się zaplątał, to albo by mnie napadł rekin, albo oczywiście bym, <laughs> chyba bym sobie nic nie zrobił.
A pokaż ten, dziadek, pokaż ten nóż.
No nóż jest taki wypinany nóż, taki typowy, typowy nurkowy nóż.
Daj zobacz.
Do tego z drugiej strony mamy tak, jeden wąż, to jest, to jest pierwszy stopień, automat, którym, który, przez który oddychamy pod wodą. I drugi wąż, on jest żółty, specjalnie jest żółty, żeby go było widać. To jest, to się nazywa oktopus.
To jest oktopus, automat, który się podaje komuś, jak zabraknie mu powietrza.
No, albo tobie się zepsuje, coś się stanie, albo też e, twój partner, albo ktoś potrzebuje powietrza, bo zużywał
Mhm.
Już to mówiłem.
więcej, albo mu się coś zepsuło, to wtedy e, e, można, ten, e, można podać ten drugi automat i wtedy dwóch łapiemy się za ręce i dwóch, dwóch e, nurków płynie na jednej butli.
Czyli taka asekuracja.
No właśnie tak dobrze, że jest oktopus, jak byliśmy, bo bardzo dużo zużywał powietrza taki pan Adam, taki żartowniś.
I co? I trzeba było mu podać oktopusa.
No nie, ale...
Tak, no znaczy, bo, bo no niektórzy w pier- na początku, ja też na początku zawsze tego powiedziałem, ja też tak jestem w średniej grupie takiej zużywania powietrza, ale generalnie są, na początku zawsze się więcej tego powietrza, trzeba się nauczyć oddychać pod wodą, żeby za szybko tego oddychać, żeby oszczędzać powietrza, krótko mówiąc. Ale wrócę teraz, no, to jest, mamy tak, to już mamy to, mamy, tu mam piankę, to Jasia akurat te, w tej, no dzisiaj z Jasia jutro już nie będzie, bo urośnie i nie wejdzie.
Co właśnie, co jeszcze tam przynieśliście?
To jest pianka trójka, długa pianka, na wody nawet ciepłe, grubaski chodzą w krótkich, ale Jasiu był w tym, to jest to. Teraz do tego jeszcze, jak gdyby do kompletu wziąłem,
O, to można tak wyjąć.
wziąłem, żeby był komplet taki, o, jeżeli chodzi o, o, o w ogóle o wchodzenie, ocieplenie, buty nurkowe.
Buciki.
To są buty nurkowe i one nie tylko, że cieplej w nogi, ale jak jest wejście z brzegu, trzeba wejść po, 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 po wodzie, po, po dnie, którego nie znamy, mogą być różne, różne ostre kamienie, to kamienie to też, ale też butelki nie, bardziej na, na, na
Ostre kamienie. Butelki.
Chujaki.
no, jakieś jeżowce, to można sobie wkłuć i później można tego. Dlatego buty nurkowe.
I,
Też na skrzydlicę, ale jej ten ostrze to
i bardzo, właśnie od tego powinienem zacząć, że, że podstawowy sprzęt to jest, od czego się zaczyna, to jest tak zwane A B C A K, czyli to jest tak, maska, rurka i płetwy.
maska, fajka albo rurka.
I to mam płetwy, to są płetwy do butów, czyli...
I to jest A B C.
A to jest tak zwane A B C i to y, gro ludzi y, umie na tym nurkować, y, znaczy snurkować, bo to wtedy y, lekkie tam może zanurzać się może, ale generalnie po wierzchu pływa, ale
Jak to niektórzy mówią, smerfować.
to jest... Teraz na, ważna rzecz, bardzo ważna, Jasiu tego nie miał, dlatego mówię, że na trzynastu metrach był.
I chcę mieć.
To jest komputer nurkowy.
To nieprawda.
Ja mam tu Maresa, taki prosty komputer, ale ten komputer ma bardzo duże, bardzo duże, ten wyświetlacz ma bardzo duże litery i, i, i mogę, słabo widzę, choć mam szkła korekcyjne jeszcze w masce, mogę widzieć, co, co, w tym, co ten komputer daje.
A daj zobaczyć.
Ten, poczekaj.
Hmm.
Ten komputer, w tym komputerze się ustawia, jaką mamy mieszankę. Tu jest ustawione, że jest na powietrzu, na dwadzieścia jeden tlenu jest. On pokazuje nam głębokość. On nam pokazuje, jak szybko się wynurzamy albo zanurzamy. Czy jak za szybko, to tam piszczy, jak za wolno, to jest ok. Później jak przekroczymy pewne, pewną wartość nasycenia azotu, z jednej strony jest nasycenie azotu,
Musimy się tak wynurzyć na takim.
to pokazuje, wchodzimy w dekompresję, pokazuje nam, na jakich głębokościach musimy się zatrzymywać i stopniowo wychodzić. A po drugie pamięta wszystkie nurkowania, czyli yy, no mogę tam ustawić jakieś nurkowanie ostatnie, <clears throat> bo to jest teraz, co pokazuje to, teraz godzinę i... Także e, bardzo to ułatwia. No, myślę, że już nie ma nurków, którzy, płetwonurków, którzy nami jeżdżą, nie mają komputera. To jest jak gdyby wymóg taki, że jednak trzeba mieć swój, ewentualnie jeżeli się pływa z partnerem, no to partner jak ma i jesteście równo cały czas płyniecie, to...